Zobaczymy teraz, jak możemy użyć zasięgów przeczących narysowanych ręcznie na pomiarach historycznych i jak pomiary historyczne mogą pomóc nam w wyliczeniu zasięgów przeczących i nawykowych automatycznie. Załóżmy, że mamy taką parę jak dolar do jena i chcemy sobie zaznaczyć kilka zasięgów przeczących, czyli to jest punkt pierwszy AB, punkt drugi, czyli też AB zasięgu przeczącego. Zobaczmy w opisie. No, jeden to jest 510 pipsów, drugi 493 pipsy. Widzimy, że są to ruchy w miarę nawykowe, ruchy bardzo bliskie, jeżeli chodzi o ilość pipsów, które zostały zrobione. Przechodzimy teraz na pomiar historyczny i chcemy sobie rozrysować taki oto scenariusz. A, B, C i D. No i niech teraz nasz indykator wszystko obliczy. Okazuje się, że <clears throat> zasięgi przeczące, które znaleźliśmy tutaj po lewej stronie, przeczące, bo są spadkowe w stosunku do wzrostowej teraz fali, są idealnie w punkcie, do którego dotarła cena. Pokrywają się one też z zasięgami cząstkowymi średnimi, czyli N plus NT dzielone przez 2 lub V plus NT dzielone przez 2. Proszę zobaczyć, z jaką precyzją cena dochodzi w miejsce, gdzie powinna dojść. Może trochę mniej precyzyjna, jeżeli chodzi o cykle, ale trzeba to jednak przyznać, że jest to ruch bardzo precyzyjny i jeżeli chodzi o właśnie znajdowanie miejsc, dokąd cena może dojść, gdzie cena może się zatrzymać. Wiemy doskonale, że teraz możemy sobie taki właśnie pomiar historyczny zmodyfikować. Zostawiamy tylko te rzeczy, które nas interesują i usuwamy to, co jest niepotrzebne. <clears throat> Ok. I tu mamy rozpisane teraz wszystkie możliwe targety, które zostały wzięte pod uwagę. Jeżeli jest jakiś problem z napisami, można je przenieść normalnie na wykresie. One już później zostaną tam, gdzie mają zostać. Nie ma żadnego problemu, no chyba że z powrotem zmodyfikujemy całość. Teraz, jak możemy korzystać nadal z tych wszystkich zasięgów przeczących czy zasięgów nawykowych? Jeżeli już mamy kilka zasięgów, tutaj jest na przykład para dolar kanadyjski do amerykańskiego, gdzie mamy ewidentnie impuls, który przecina chmurę i retestuje chmurę. Jeżeli nałożymy sobie na to nasz indykator, tak tylko z ciekawości, by nie było wątpliwości, że jesteśmy rzeczywiście, że jest to interpretacja poprawna, że tak powiem, fal Hosody, no to mamy tutaj, można powiedzieć, dwie małe fale. Przecinam Kinjuna i retestuję Kinjuna w sposób może trochę niezbyt dokładny, ale już na pewno bardzo dokładnie. Przecinam chmurę i retestuję chmurę. W tym układzie, <clears throat> gdy już pozbędziemy się z powrotem indykatora, by wykres był bardziej przejrzysty, możemy sobie zaznaczyć, którekolwiek miejsce chcemy, którekolwiek miejsce nas interesuje od tyłu, czyli na przykład weźmiemy pod uwagę pierwszą falę, nie tą, tylko właśnie tą falę jako pierwszą. Wracamy do naszych zasięgów przeczących i nawykowych, naciskam guzik automatycznie i on mi po prostu oblicza wszystkie zasięgi, które pojawiły się od tego momentu, od którego zaznaczyłem w ruchu tej ceny. Jeżeli poproszę o opis, wystarczy tylko nacisnąć na klawisz opis i mamy tutaj, proszę bardzo, rozpisane AB1 to jest taka wielkość, AB2 to jest taka wielkość, CD1 i tak dalej, i tak CD2, czyli punkty AB, punkt AB w drugiej linii i tak dalej. To są rzeczy, które są bardzo <clears throat> przydatne później, gdy robimy już scenariusz, ponieważ tych miejsc na wykresie, które mogą zahamować ceny, <laughs> przepraszam, pojawia się bardzo dużo. I jeżeli teraz weźmiemy, no, rozpiszemy sobie tam na przykład jakiś następny scenariusz A, B, C i D. Teraz już nie wchodzę w polemiki, <laughs> czy to jest słusznie rozrysowany scenariusz, czy nie. Chodzi w tej chwili tylko i wyłącznie o zademonstrowanie możliwości indykatora, czyli co możemy sobie <clears throat> obliczyć, zobaczyć w jak krótkim czasie, jak dokładne mogą to być analizy. I teraz proszę zobaczyć, mamy punkty, mamy te zasięgi nawykowe. Dlaczego nawykowe? Ponieważ szukamy ruchu ceny do góry, szukamy ruchu ceny do góry i te zasięgi, które widzieliśmy tutaj po lewej stronie wykresu, są zasięgami, które tworzyły się przy ruchu do góry, przy trendzie wzrostowym. Taka jest właściwie jedyna różnica pomiędzy zasięgiem przeczącym a nawykowym, że nawykowy to jest w tym samym kierunku, oczywiście w pewnej odległości już czasu, a zakres natomiast przeczący, gdy mamy ruch w przeciwną stronę i bierzemy go pod uwagę.
Oczywiście tak rozrysowane wykresy mogą wydawać się bardzo nieestetyczne, bardzo nieciekawe, w związku z czym istnieje też możliwość, oczywiście jeżeli chodzi o pomiary historyczne, by zmniejszyć, zredukować ilość rzeczy, które pojawią się na wykresie. I możemy odrzucić z czasu jeszcze pomiar czasu, możemy oczywiście odrzucić UG, no i inne elementy. Jeżeli w tym momencie zrobię zmodyfikuj, to co mi zostanie? Zostanie mi właśnie tylko sama fala A, B, C, D, w jaki sposób została rozrysowana. Dlaczego to może być istotne? No bo to może być tylko fala z samymi zasięgami, które zostały osiągnięte, czyli zasięgi przeczące, te elementy, które będą mi potrzebne do rozrysowania zasięgów przeczących i nawykowych. Czyli jeszcze raz, załóżmy tutaj mamy jakiś zasięg przeczący A, B, który ma 570 pipsów i teraz wystarczy przejść na pomiar historyczny, rozrysować sobie jakiś scenariusz A, B, C i D i okazuje się, że nasz zasięg przeczący, który żeśmy sobie narysowali, jest mniej więcej w tej strefie. Zaznaczamy punkt AB po to, żebyśmy mogli zmodyfikować i zaznaczyć tylko to, co nas nie interesuje. Zaznaczamy zasięg przeczący, zaznaczamy take profit, do którego cena dotarła. Jak widzicie, oczywiście dotarła w czasie oczekiwanym, czyli tutaj jak najbardziej pewne warunki zostały spełnione i pozbywamy się całej reszty, która nam nie jest potrzebna. Zostawiamy tylko to, co nas interesuje. Czyli w tym przypadku zostaje fala rozrysowana tam z zasięgami. Możemy to sobie jeszcze, powiedzmy, w ten sposób zmienić, byśmy wiedzieli, że chodzi o tą falę, o ten rodzaj ruchu. <clears throat> I to pozwala na co? Pozwala na dosyć zgrabne skolekcjonowanie, bym powiedział tak, na zgrabną kolekcję zasięgów fal i nauczenie się w ten sposób właśnie, w jaki sposób cena na dolarze amerykańskim do kanadyjskiego zazwyczaj się zachowuje i pozwala nam to na dłuższą metę właśnie zrozumieć, dlaczego cena tu zawróciła, a nie zawróciła w innym miejscu, dlaczego tak fala ma być liczona, a nie w ten sposób, co by się wydawało bardziej logiczne ze względu na większą korektę i tak dalej, i tak dalej. Są to elementy, które <clears throat> przychodzą oczywiście z czasem też, po latach doświadczeń, po latach siedzenia przed monitorem. Oczywiście nie jesteśmy tutaj w tej chwili, by <laughs> dyskutować na temat, czy poprawnie została rozrysowana jakaś fala, czy nie. Chciałbym tylko Państwu pokazać, w jaki sposób możemy skorzystać z tych elementów. Jeżeli wrócimy z powrotem do zasięgów przeczących, wystarczy tylko wyłączyć tutaj ten nasz automatyczny obliczanie zasięgów przeczących i wziąć pod uwagę o jedną wcześniej obliczoną tam falę N. Jeżeli teraz włączymy zasięgi przeczące, to proszę zobaczyć, że od tego momentu teraz wszystkie następne będą liczone. Jeżeli wrzucimy sobie opis, to nam daje <clears throat> jako ABC3. Dlaczego? Dlatego, że pierwsze dwa zostały, że tak powiem, narysowane wcześniej, a to już są zasięgi przeczące i zasięgi obliczone jako w ogóle ostatnie prawie bieżące. W związku z czym ważne jest, żebyśmy też wiedzieli, co gdzie na wykresie się znajduje, żebyśmy nie mieli później problemu z odnalezieniem tego. Jest to bardzo syntetycznie zrobiony opis, który można w każdej chwili wyłączyć, żeby nie przeszkadzał, i myślę, że tak zrobiony indykator naprawdę bardzo pomaga właśnie w takim sensownym obliczaniu nie tylko cykli 25 dni, 25 dni i 16 dni jako odpowiedź, ale też i właśnie zasięgów, czyli gdzie cena może się zatrzymać i dlaczego właśnie tam się zatrzymuje.